Cześć, witam Was ponownie. <laughs> Wróciłam z vlogiem w końcu, ale takim, wiecie, złożonym. Przez ostatni czas co jakiś <laughs> czas coś nagrywałam, ale to się nie dało złożyć, wiecie, vloga z jednego dnia czy z dwóch dni, więc postanowiłam przyjść i Wam opowiedzieć, co się ostatnio działo, żeby wykorzystać jakby te klipy, żeby ich nie wyrzucić po prostu do kosza, bo są piękne widoki, zaraz zobaczycie, na Gdańsk. No i mam jeszcze jakieś tam inne nagrania, które gdzieś tam się zbierały przez ostatnie tygodnie, więc postanowiłam to zebrać w tym filmie, wstawić Wam, opowiedzieć, a na koniec zrobimy sobie open boxa w sumie dwóch paczek, bo jedną już jakiś czas temu dostałam, a druga przyszła dosłownie dzisiaj, więc postanowiłam wrzucić to jakby na koniec. I w następnym tygodniu będzie już cały vlog tygodniowy. Zaczęłam go nagrywać wczoraj, więc mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Teraz mam urlop, więc mam czas na nagrywanie. W zeszłym tygodniu codziennie pracowałam, więc było trochę ciężko i dlatego też nie udało mi się zebrać jakby kolejnego materiału i nie ma tego za dużo, ale zaczynamy. Na początek jest materiał z lipca jeszcze. <laughs> Przyjechali do nas rodzice na 2-3 dni i pojechaliśmy sobie na spacer do Gdyni i tam mi się udało troszeczkę dla Was nagrać, więc tutaj Wam wstawię. Następnego dnia moja mama miała urodziny, więc wybraliśmy się jako taka niespodzianka na Oliwie Star, czyli na taki punkt widokowy, taras widokowy tutaj w Gdańsku. Bardzo serdecznie Wam polecam, piękne widoki. Można kupić bilety online, na miejscu, ale wiem też, że przez aplikację można tam jakoś zbierać jakieś punkty i tak dalej, ale jeszcze tego nie zrobiłam, muszę sobie to sprawdzić. Także polecam Wam serdecznie wybrać się tam, jeżeli będziecie w Trójmieście, albo jeżeli mieszkacie w Trójmieście, jeszcze nie byliście. Widoki są piękne, można też u góry coś zjeść, także wstawiam Wam nagrywki właśnie z tego dnia.
Widoki były przepiękne, można było sobie tam siedzieć ile się chce, przynajmniej taki bilet, jaki my kupiliśmy, no to po prostu wjeżdżacie i zjeżdżacie wtedy, kiedy wam się znudzi. Można u góry coś zjeść, wiem, że tam są też jakieś bilety, które możecie kupić jakby z jedzeniem, ale tam trzeba było też coś wybrać, nie wiedzieliśmy dokładnie, o co chodzi, więc wzięliśmy zwykłe bilety i po prostu na górze okazało się, że można sobie siedzieć ile się chce, więc pani nas namówiła na <laughs> jedzenie. Jedzenie było naprawdę pyszne. Moja mama i siostra wzięły sobie jakieś takie deserki. Ja spróbowałam, były dobre, ale sama nie chciałam, bo ja jakoś tak ostatnio, wiecie, nie jem słodyczy. Przynajmniej staram się nie jeść. Rodzice zamówili też taką deskę z wędlinami i serami, więc trochę tam podjadłam i potem jeszcze sobie trochę pochodziliśmy, bo ogólnie macie taras widokowy z jednej strony, a w środku możecie chodzić i przez jakby te wszystkie szyby obserwować dookoła piękny Gdańsk z każdej strony, jakby zobaczyć, jak to wygląda. Wnętrze też jest super, naprawdę można tam sobie porobić super zdjęcia, fajny wystrój, nawet się nie spodziewałam, że będzie tak ładnie na górze, no ale wiadomo, jedzie się tam głównie po to, żeby zobaczyć widoki, także mam nadzieję, że te widoki Wam się podobały, bo ja byłam zachwycona. Później pojechaliśmy do Sopotu, tam chyba już za dużo nie nagrywałam, byliśmy po prostu na spacerze. Potem jeszcze poszliśmy coś zjeść już na taką obiado, kolację. Ja za bardzo nie chciałam jakiegoś takiego wielkiego dania, więc wzięłam sobie na przekąskę jakieś nachosy.
które były dobre, ale nie dałam rady zjeść wszystkich. I potem jeszcze chyba coś nagrałam, jak wróciłam do domu, więc wstawię Wam to tutaj. No hejka, witam Was ponownie później, jest już 18. Ja wróciłam do domu, rodzice już jadą do siebie. I tak, byliśmy na punkcie widokowym, serdecznie polecam. My kupiliśmy jakby sam wjazd na górę i potem stwierdziliśmy, że jednak coś zjemy. Pyszne jedzenie, jest pizza, jakieś przekąski, tapasy, pyszne desery, kawa, herbata, różne takie rzeczy. Tak więc zjedliśmy tam, posiedzieliśmy chyba 2 godziny, byliśmy na samej górze. Bardzo fajna miejscówka, można sobie pochodzić, wejście jest jakby... Płacicie, wjeżdżacie i nie ma jakiejś godziny, do której musicie wrócić, no do zamknięcia możecie siedzieć, no ale wiadomo, po prostu fajnie, że nie musicie się spieszyć, że nie wiem, jest pół godziny czy godzina. Także posiedzieliśmy trochę tam. Piękne widoki, jeszcze idealna dzisiaj była pogoda, tak jak Wam mówiłam, bo wszystko było widać. I potem pojechaliśmy do Sopotu na spacer i też na jedzenie, także dzisiaj cały dzień jedzenia. Ja zjadłam co prawda tylko jakąś tam małą przekąskę, rodzice jeszcze z Karoliną zjedli jakieś takie większe dania, bardziej takie obiado, kolacja, bo wcześniej to był taki w sumie lunch, no ale ja się najadłam, także nie chciałam zbytnio dużo jeść. A teraz znowu wychodzę <laughs> i znowu na jedzenie, więc dzisiaj dzień pod znakiem jedzenia poza domem. Rzadko mam takie dni, bo jak wiecie, już nie jadam tak poza domem. Ale no dzisiaj jest wyjątkowo, no bo mama miała urodziny, więc pojechaliśmy na ten punkt widokowy. Tam sobie nie planowaliśmy jeść, tylko gdzieś pojechać później na jedzenie, a wyszło jak wyszło, bo pani nas namówiła tam na jedzonko. Także tak, fajnie było, piękne widoki, mam nadzieję, że coś tam Wam udało mi się ponagrywać. Ja za chwilę wychodzę, więc ten vlog musi się w tym momencie niestety zakończyć. Dzień dobry kochani, w czwartek <laughs> miałam się do Was odzywać i się nie odzywałam, bo po prostu nie było kiedy. <laughs> Ale tak naprawdę powiem Wam, że dzisiaj dzień mi zleciał raz, dwa, pojechałam na chwilę, musiałam zawieźć pewne dokumenty i stałam w korku przez godzinę, jakby w jedną stronę jechałam chyba z 40 minut, potem wracałam godzinę z kawałkiem. Takie były korki, jeszcze wiecie, jakieś tam remonty na drogach. Potem wróciłam, wzięłam się za obiad. Potem stwierdziłam, że nagram dla Was w końcu film pogadankowy z nowej serii, o której już, że tak powiem, dyskutowaliśmy na Instagramie chyba miesiąc czy dwa, czyli wiecie, jakieś takie pogadanki przy kawie, że wyrzucacie tematy z odcinka na odcinek i sobie gadamy o różnych kwestiach. I to miało się nazywać Kawa Online, bo kawa Wam się ze mną kojarzy, no i że tak razem pijemy internetowo, więc online. No i dzisiaj się udało, nagrałam pierwszy odcinek, właśnie jakoś niedawno skończyłam, bo już się zobaczcie jak ciemno zrobiło, ale nagrywałam już dosyć późno, bo po 19.
Także mam już to nagrane. Oby mi się udało to zmontować może dzisiaj wieczorem, a jak nie, no to w niedzielę, bo tak to nie ma kiedy, a w przyszłym tygodniu pewnie będę cały czas w pracy, dzień w dzień dosłownie. Więc już w ogóle nie wiem, jak nagram cokolwiek, nawet vloga, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A w weekend nie będę miała za bardzo czasu, bo nie wiem, czy będę w domu, więc z tym montażem może być ciężko, bo nawet jakby mi się udało coś nagrać właśnie tak jak dzisiaj, to nie wiem, kiedy zmontuję. Jutro też idę do pracy, więc za dużo Wam nie powloguję, przykro mi. <laughs> Powiem Wam, że mam taką motywację do działania, ale nie ma jakby czasu, żeby usiąść i ponagrywać coś. Tak jak ja bym chciała nagrać Wam fajnego vloga, gdzie, nie wiem, coś robię w domu, gdzieś idę, to bardzo często jest tak, że albo nie mogę tego nagrać, albo z jakiegoś powodu nie chcę tego <laughs> nagrywać. I po prostu ten materiał ciężko, ciężko zebrać, ale postaram się, obiecuję, żeby w tym tygodniu Wam coś jeszcze w tym vlogu pokazać. W weekend będzie mała wycieczka. Jutro spotykamy się ze znajomymi wieczorem, więc może też Wam pokażę miejscówkę, bo idziemy na stocznię. Znaczy taki jest plan, jak wyjdzie, to zobaczymy, ale w miarę możliwości gdzieś tam wszyscy razem się zgadaliśmy. No ja akurat po pracy, ale też jesteśmy umówieni na 22, więc powinnam się wyrobić. I tak, idziemy wszyscy razem na stocznię, trochę sobie posiedzieć, pogadać, fajnie spędzić czas, bo ma być tak w miarę ciepło, więc tam jest na świeżym powietrzu wszystko, także mam nadzieję, że pogoda dopisze wieczorem. Tak, a w sobotę jest mała wycieczka, po tytule już pewnie widzicie, że do Torunia. Już tak dawno tam nie byłam, słuchajcie. Boże, kiedy ostatnio? Nawet nie pamiętam. Z rok temu? Może nawet dłużej. Także taka mała, mała weekendowa wycieczka. Nie wiem, jakie plany na niedzielę, zobaczymy. Ale w sobotę właśnie zabieram Was ze sobą. Tak trochę, wiecie, powspominam sobie, bo Toruń uwielbiam. W sensie, no wiecie, mieszkałam tam 3 lata i bardzo dobrze mi się tam mieszkało. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, właśnie, że tak powiem, skończyłam nagrywać i szykuję się na jutro do pracy. Wstawiłam pranie, bo mam już wszystkie koszulki <laughs> brudne, więc wstawiłam pranie, bo zawsze o tym zapominam i przypomina mi się o godzinie, nie wiem, 24, jak już jest czas do spania, że nie wyprałam i potem czekanie, aż to pranie się skończy, wiecie, dajcie znać, czy też tak czasem macie. Więc wstawiłam jak najszybciej i mam nadzieję, że zaraz się skończy i będę mogła wywiesić i wyschnie do rana. Tak, dzisiaj byłam jeszcze załatwić jedną sprawę. Byłam też w galerii, weszłam do kilku sklepów, ale słuchajcie, nic fajnego nie znalazłam. Cały czas poluję na jakieś jeszcze sukienki letnie, chociaż to lato teraz się zrobiło takie bardziej jak jesień. W sensie ma być jeszcze ciepło, ale no ostatnio w Gdańsku deszcz, chmury, a nawet jak jest słońce, to nie tak ciepło, żeby chodzić w sukience. A szukałam jakiejś fajnej sukienki, takiej, żeby założyć na przykład do trampek, do vansów, bo mam kilka, ale słuchajcie, one są już na mnie za duże. Po prostu wiszą Jedna ta w paski jest ok, ale no inne już nie wyglądają jakoś ładnie, więc chciałabym coś, co na mnie pasuje i ciężko jest coś fajnego znaleźć. Mam tą fioletową, no ona jest super, ale też nie jest taka letnia, bo ma rękaw 3/4. Jest taka bardzo dopasowana, ja bym chciała coś dopasowanego, ale jednak luźniejszego, a nie, wiecie, jakieś takie sukienki ołówkowe, jak to się mówi. Mam motywację do <laughs> działania i do nagrywania, a nie ma Wam kiedy nagrywać. Mam nadzieję, że to się zmieni, ale no tak to teraz wygląda. <laughs> Jeszcze na chwilę muszę, słuchajcie, wyjść, a później mam nadzieję, że właśnie usiądę do montażu. Też dawno w ogóle nie oglądałam YouTube'a, więc mam do nadrobienia masę filmów. Vlogi Julki to chyba mam z 2 tygodni do nadrobienia. Tak, także YouTube'a też mam do nadrobienia, więc dzisiaj chciałabym też trochę pooglądać z kolei YouTube'a, bo też ostatnio ciągle coś i tak, nie wiem, może z kilka filmów obejrzałam w przeciągu 2 tygodni. Więc chciałabym trochę ponadrabiać, zebrać jakby inspirację i może jak będę miała jakiś wolny dzień, to usiądę i ponagrywam Wam filmy, ale tak jak mówię, w przyszłym tygodniu się nie zapowiada, chyba cały tydzień pracuję, więc będzie ciężko, ale mam nadzieję, że będziecie ze mną i poczekacie. <laughs> Dobra, także ja się zbieram, słuchajcie, muszę jeszcze na chwilę wyjść. No i zobaczymy, czy odezwę się do Was dzisiaj jeszcze, czy jutro rano przed pracą. No taka trochę zabiegana jestem ostatnio. <laughs> I tak, później miałam taką przerwę w nagrywaniu, bo a to praca, a to coś tam, a to jakieś spotkania ze znajomymi i po prostu ciągle nie było co nagrywać, no bo jak wychodziłam do pracy, to rano nie było za bardzo co, a jak wracałam z pracy, no to albo byłam zmęczona, albo szłam spać, albo jeszcze było jakieś wyjście, albo jakieś spotkanie, więc często po prostu nie było co nagrywać, albo nie brałam aparatu i już stwierdziłam, dobra, trudno. Jedyne klipy chyba, które jeszcze mam, to są z takiej małej wycieczki do Torunia, ale tam dosłownie jest trasa samochodem, jedzenie i kawa. <laughs> I to jest koniec tego vloga z Torunia, ale jakoś tak, nie wiem, nie miałam wtedy weny do nagrywania i chyba po prostu nie chciałam za dużo nagrywać tego dnia, także tylko tyle udało mi się uchwycić. Byłam przekonana, że coś więcej nagrałam, ale jednak nie. No i tak pomyślałam, że wstawię Wam te przebitki i Wam trochę opowiem, bo nie chciałam tego wyrzucać do kosza. Później udało mi się jeszcze trochę ponagrywać gdzieś tam w ciągu tygodnia zeszłego chyba to już było. Słuchajcie, <laughs> ostatni czas był trochę szalony i no po prostu nie udało mi się systematycznie nagrywać, ale wstawię Wam to, co mi się udało nagrać. Że dzisiaj mamy, słuchajcie, poniedziałek, nowy tydzień. Dzisiaj widzę się z moim kuzynem, można <laughs> powiedzieć, i jego narzeczoną. Mają przyjechać jakoś około 19, po 19, także już niedługo. Ja trochę dzisiaj właśnie posiedziałam przy komputerze, porobiłam różne rzeczy, zrobiłam jakieś zdjęcia na Instagram, więc dzień minął mi dosyć szybko, pogoda jest beznadziejna, więc nawet nie byłoby za bardzo po co <laughs> wychodzić.
No bo pada cały dzień i nawet nie było słońca, słuchajcie, także dobrze, że weekend udało się fajnie spędzić. Wczoraj też właśnie w sobotę była ta wycieczka do Torunia, w niedzielę plaża. Fajnie, bo akurat była super pogoda. I tak słuchajcie, ja na razie lecę, bo właśnie niedługo przyjadą, także muszę tutaj jeszcze troszeczkę <laughs> ogarnąć w kuchni. No i co? I widzimy się już niedługo. No hejka, odzywam się do Was trochę później. Przebrałam się, wychodzę na chwilę z domu, idę do sklepu i zaraz wracam, bo muszę usiąść do komputera. Goście już byli, poszli, dostałam zaproszonko na ślub. Ja jeszcze przed chwilą wysłałam jedne dokumenty, które miałam wysłać mailowo. No i tak naprawdę na dzisiaj to już tyle. Przebrałam się, jak widzicie, nie wiem czy mówiłam. Pada cały czas deszcz. Miałam pojechać jeszcze do Lidla, ale już nie zdążę, bo jest do 9:00. Tak mi się przynajmniej wydaje, zaraz sprawdzę, a jest za 10. <laughs> Więc no już nie da rady. Ale sprawdzę to, słuchajcie, bo jakoś ostatnio patrzyłam i był jakiś dzień do 10. No i teraz nie wiem, Google pisze, że jest codziennie od 6 do 23, ale coś mi się to wydaje niemożliwe, bo przecież zwykle jakoś w weekendy jest inna godzina i serio Lidl by był do 23? Wydawało mi się, że do 9 albo do 10 maksymalnie. Dobra, pojadę jutro rano. Nie pali się, że tak powiem, więc mogę pojechać rano. A teraz skoczę po prostu do Żabki. I tak, słuchajcie, cały dzień mi minął, nawet nie wiem kiedy. Tak jak mówię, jest przed 9. Ja tutaj z tymi papierami latam cały dzień, więc muszę to odłożyć, żeby to się nie zgubiło. Jutro idę do pracy na 16, o ile dobrze pamiętam, muszę to sprawdzić. I tak naprawdę cały ten tydzień pracuję do piątku włącznie. Sobotę mam wolną, ale w piątek idę na imprezę, więc fajnie, bo... Znaczy fajnie, nie fajnie, bo idę po pracy, więc będę później, ale fajnie, że sobota wolna, więc <laughs> będzie można po imprezie odpocząć. Dobra, słuchajcie, to ja zmykam, lecę do tego sklepu i odezwę się do Was już jutro.
I ain't giving you up. I get up and try. Giving you up. No, no. I ain't giving you up. Get up and try. Giving you up. No, no. I ain't giving you up. No. Oh, yeah. Giving you up. No, no. I ain't giving you up. No. She's a roller coaster. Oh, she's a flame. I'm burning up inside, but I can feel no pain. I won't try to stop her. She can't be tamed. I'm so in love with her. I fall and try again. Get up and try. Get up and try again. Get up and try.
Także to by było tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że chociaż takie przebitki Wam się spodobają. Stwierdziłam, że chcę się do Was odezwać, wstawić Wam te piękne widoki z Oliwii Star, bo naprawdę polecam i na pewno wybiorę się jeszcze raz, może nawet jeszcze w te wakacje. No i tak, mam open boxy, w sensie paczki, które chciałabym Wam pokazać, bo no jest trochę nowości, których nie używałam. Jakiś czas temu dostałam paczkę od firmy Benton i powiem Wam szczerze, że miałam od nich może jeden czy dwa kosmetyki. Na pewno mam od nich esencję do twarzy, którą używam już dłuższy czas, ale nie miałam innych produktów, więc bardzo się ucieszyłam, że mogę przetestować coś nowego, a jest tego sporo. Są dwa produkty, których już używam, odkąd dostałam tą paczkę, no bo już się nie mogłam powstrzymać i to jest toner do twarzy. Bardzo fajny, podoba mi się. Jedyny minus to jest to, że ja nie lubię takich toników bez atomizera, bo to trzeba wylewać na rękę, nakładać na twarz, wszystko się leje. Da się to zrobić tak, żeby było wygodnie, ale jednak wolę takie, wiecie, w mgiełce. Bardzo fajny tonik, sprawdza mi się, więc póki co pierwsze wrażenia są pozytywne. A druga rzecz to jest, słuchajcie, krem pod oczy. To jest chyba, słuchajcie, jakaś mniejsza wersja, chociaż nie jestem pewna, może to jest pełnowymiarowy produkt. I to jest Fermentation Eye Cream. I to jest dosyć zachwalany produkt, już dawno, dawno temu o nim słyszałam, wszyscy zachwalali, że tak super działa na tą okolicę pod okiem. I z tego, co zaczęłam używać, no nie wiem, przez ostatni tydzień, to póki co naprawdę mi się podoba. Zobaczymy, jakie będzie przynosił efekty przy dalszym stosowaniu, ale póki co fajnie jakby nawilża tą skórę pod okiem, super sprawdza się i wieczorem, i na dzień, i wiecie, żeby makijaż potem nałożyć. Nie wchłania się jakoś bardzo długo. Nie mam go teraz przy sobie, bo jest w łazience. Zapomniałam go przynieść, ale on ma taką czarną tubkę, więc myślę, że większość z Was będzie kojarzyło. Dalej mam maseczki. Moja siostra właśnie je zachwala, mówi, że mają naprawdę fajną jakby tą samą ściereczkę, którą nakładamy na twarz. I ja mam 4 maski. Pierwsza to jest High Content Mask. I ją chyba sobie sama nawet kupiłam, ale jeszcze nie używałam, więc teraz będę miała dwie. Ja bardzo lubię takie maseczki w płachcie, więc jakby zawsze <laughs> chętnie przyjmę. Tutaj mamy jakąś Goodbye Redness, Benton Fermentation Mask, czyli właśnie z tej serii, którą ja w sumie używałam tą esencję i tutaj ten krem był z tej serii i maskę Soothing Aloe. Także 4 maseczki. Dobrze mówię? 4, tak. Coś, co dzisiaj otworzyłam, to są hydrożelowe płatki pod oczy. Jak wiecie, ja uwielbiam, to jest po prostu Coś, co mogę używać dzień w dzień. Czy rano, czy wieczorem, zależy kiedy mam czas. Uważam, że takie właśnie hydrożelowe płatki pod oczy są najlepsze. Możecie je włożyć do lodówki, schłodzić. Teraz jeszcze jak są upały, to już w ogóle rewelacja. Nakładacie rano czy wieczorem właśnie pod oczy i raz, że to jakoś tak sprawia, że niweluje Wam jakiekolwiek opuchnięcia pod okiem, a dwa, że po prostu nawilża i regeneruje tą skórę. To, co mi się podoba w tym opakowaniu jakby, to to, że mamy no, takie coś do wyjmowania tych płatków, żeby nie wkładać tutaj, wiecie, paluchów. Jest bardzo nasączone. Tak bardzo, że jak nałożyłam dzisiaj rano, to mi cały czas spływały, no bo to było tak mokre, więc musiałam chwilę poczekać, aż, wiecie, ta esencja się wchłonie, żeby one się trzymały. I możemy sobie właśnie złapać taki płatek pod oczy i wyjąć, więc to jest super wygodne. U mnie już na pewno widzieliście w innych filmach, że ja też mam te płatki pod oczy z Petitfy, tak się chyba to wymawia, nadal nie wiem. <laughs> I one mi się sprawdzają rewelacyjnie. To póki co, no dzisiaj używałam pierwszy raz, więc nie mogę jeszcze za dużo powiedzieć, ale są naprawdę fajne i podoba mi się to, że są tak nasączone. Co by Wam tutaj jeszcze pokazać, bo trochę tego jest. Tutaj mam filtr i to jest SPF 50+, Papaya Sun Cream. I tu jest napisane w ogóle for sport, więc nie wiem, czy to jest jakieś takie, że ma wytrzymywać nawet <laughs> podczas treningu, czy o co chodzi. Ale używam pod makijaż, sprawdza się dobrze. Troszeczkę się wyświeca, ale nie jakoś bardzo mocno, więc nie przeszkadza mi to, jeżeli chodzi, wiecie, o makijaż czy coś takiego. Najwyżej trzeba później przypudrować twarz i tyle. Akurat mi się skończył mój ulubiony filtr do twarzy z Dr. G, więc idealnie, żeby był w paczce właśnie jakiś filtr. I tak na szybko jeszcze może Wam pokażę produkty, których jeszcze nie używałam. To jest, słuchajcie, cleansing foam, czyli coś do oczyszczania twarzy. Mamy też soothing gel, takie próbeczki widzę dosyć spore. Co tutaj jest? Jakiś żel, krem z aloesem widzę. Także testowania będzie. Dajcie znać, jeżeli coś używałyście, co Wam się sprawdziło, czy coś jest jakoś szczególnie warte uwagi. Tutaj mamy jakąś mgiełkę Tea Tree, także sprawdzę. Ja lubię różne mgiełki, więc dla mnie jak najbardziej. Tutaj też mamy toner, Deep Green Tea Toner. Ojejku, jaka malutka <laughs> tubeczka. O, tutaj jest krem, który też wydaje mi się, że dużo osób polecało. To jest High Content Steam Cream. Muszę poczytać ogólnie, co te wszystkie produkty robią i jak je stosować, bo szczerze Wam powiem, że trochę ich jest i nie chciałabym, wiecie, otwierać wszystkich naraz. I tutaj jeszcze na koniec mam taki żel aloesowy, Soothing Gel, dosyć duże opakowanie, 300 ml.
Także no, dziękuję Benton za przesyłkę, będę testować. Póki co po kolei gdzieś tam, wiecie, otwieram to, co mi jest potrzebne. Także to by był Benton, a mam jeszcze paczkę, która przyszła dzisiaj. Jest to, słuchajcie, paczka z Wibo. Tak naprawdę dopiero ją otworzyłam. I już jestem zdziwiona, bo chyba nigdy nie miałam paczki od Wibo. A jest to Wibo i Zmalowana. Także jakaś współpraca właśnie marki Wibo i Zmalowanej. Otwieramy. Feel My Mind. <laughs> Jestem niezmiernie szczęśliwa, że mogę zaprezentować Tobie kolejny mój projekt, kolekcję Feel My Mind, drugą we współpracy z marką Wibo. Przedstawiam Ci naturalną, neonową paletę cieni. O zupełnie nowej jakości, o niesamowicie wysokiej pigmentacji. Znajdziesz w niej także wyjątkowy, metaliczno-brokatowy cień. Uzupełnieniem palety są cienie w kremie, matowe i brokatowe. Na polskim rynku ciężko jest znaleźć matowe bazy kolorystyczne, dlatego stworzyłam trzy unikatowe kolory, w tym biały odcień, który przyda się m.in. do pracy z neonowymi cieniami. Poczuj to razem ze mną, Feel My Mind, zmalowana. I tutaj mamy paczuszkę. Wow! Czy wy to widzicie? <laughs> Bajer. No dobra, zobaczmy. Uuu. Ciekawie. Jest rudy cień, więc już mi się podoba, bo ja lubię takie i to podbija gdzieś tam kolor moich oczu, ale są też takie neonki. No powiem Wam szczerze, że jestem ciekawa tej paletki. Ja akurat poluję teraz na nową paletę, więc nie spodziewałam się w ogóle, że coś takiego dostanę, ale trochę innych kolorów szukam, więc będę miała najwyżej dwie, ale fajnie, dziękuję bardzo Wibo za tą przesyłkę. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy wachlarz na teraźniejsze upały, <laughs> także super. I tutaj mamy jeszcze cienie i bazy. Wyglądają jak pomadki. Zaraz zobaczymy. Liquid Glitter Eyeshadow. Ciekawa jestem, jak tego używać, żeby, wiecie, nie było takiego efektu, że coś się zmazuje z oka. Będę musiała zrobić test. Tu widzę, że niezły brokat jest. Tutaj jest jakiś mat brązowy. No, niezłe. Jakoś nigdy nie kupowałam sobie takich cieni właśnie jakby w pomadce, że wiecie, nakłada się na mokro. Także zobaczę, tutaj mamy białą bazę, no i jeszcze inne kolorki, także będę testować, słuchajcie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może zrobię Wam jakiś makijaż taki, wiecie, spontaniczny i zobaczymy, czy uda mi się coś z tego stworzyć. No ja takich szalonych makijaży raczej na co dzień nie robię, ale Kto wie, możemy spróbować. Tak, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o zawartość tej paczki. Także to słuchajcie, wracam do Was z vlogami. Tak jak już Wam mówiłam, mam teraz urlop, więc <laughs> będę mogła dla Was nagrywać w tym tygodniu vloga i w poniedziałek albo we wtorek pojawi się vlog tygodniowy już z tego tygodnia. Oczywiście w międzyczasie będą też inne filmy, spokojnie, planuję nie tylko vlogi. Na pewno będzie nowy odcinek kawy online, bo bardzo Wam się spodobało i też podesłaliście mi już na Instagramie nowe tematy, więc myślę, że siądę dzisiaj albo jutro i nagram właśnie nowy odcinek, bo powiem Wam szczerze, że bardzo przyjemnie mi się to nagrywało. Tak swobodnie, w ogóle się jakby no nie przygotowywałam do tego filmu i mówiłam, wiecie, z głowy to, co myślę i odbiór po prostu mnie tak zaskoczył. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałam się takiego pozytywnego odbioru i tylu komentarzy, że nie wiem, że fajnie się słucha, że chcecie więcej i tak dalej. Myślałam, że to będzie po prostu takie, że okej, fajny albo niefajny film i tyle. Więc dało mi to motywację do tego, żeby nagrywać kolejne odcinki z tej serii. Myślę, żeby zrobić jakieś intro, ale zobaczymy jeszcze, co z tego wyjdzie. W każdym razie kawa online na pewno będzie się pojawiać. No jak tylko będę nagrywać kolejne tematy, to będą nowe odcinki. I co, słuchajcie, to by było chyba tyle. Wiem, że ten film jest strasznie chaotyczny. Niby vlog, niby open box, ale chciałam się do Was odezwać i wstawić właśnie te klipy, które już miałam na komputerze. Postaram się jak najlepiej wykorzystać ten tydzień i ponagrywać dla Was filmy. Myślałam też, żeby nagrać poranną rutynę, bo już jakiś czas temu była wieczorna rutyna taka w stylu vlogowym, więc pomyślałam, że nagram Wam poranną rutynę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajcie znać, czy chcecie taki film zobaczyć. I co, słuchajcie, ja się z Wami będę żegnać. Muszę teraz to wszystko tutaj posprzątać. I mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Zapraszam Was również na mojego Instagrama. No i co, mam nadzieję, że widzimy się już niedługo, także do zobaczenia, buziaki. Pa!